Siemano, witam w trzecim odcinku z naszej nostalgicznej przygody w świecie Minecraft, gdzie szkielety ciągle do nas strzelają, a zombiaki za nami biegają. W dzisiejszym odcinku będę trochę do Was mówił, ponieważ nie będę kłamał, ale przy nagrywaniu nie zauważyłem, że miałem odczepiony mikrofon i dźwięk nagrywał mi się po prostu z innego urządzenia, gdzie no jakość nie nadawała się do tego, żeby Wam to w ogóle wrzucić tutaj, więc no nie będę sobie robił po prostu jaj, żeby tak naprawdę wrzucać na ilość, a nie tak naprawdę na jakość, bo to mija się kompletnie z celem mojego założenia. Yy, ostatnio pomiędzy odcinkami zbudowałem sobie tutaj docelową bazę, yy, żeby po prostu móc sobie przytrzymywać itemy, gdy zbierałem wszystkie, wszystkie surowce w jaskiniach i eksplorowałem świat. I także pomiędzy właśnie eksplorowaniem świata zainstalowałem sobie mod do minimapy, żeby móc po prostu no, mieć trochę takie ułatwienie też, ponieważ te waypointy do, dużo mi dają i nie gubię się, bo już nieraz po prostu zgubiłem itemy. Tutaj właśnie widzimy, że mam bardzo dużo lodowatego świata i zima mnie po prostu tutaj nie odstępowała na krok, ale udało mi się znaleźć kawałek normalnej ziemi, lasu, gdzie zbuduję swoją docelową bazę. Tak, tutaj właśnie wybieram się już do tej docelowej góry, gdzie będę budował swoją miejscóweczkę i zaraz wam całą ją zaprezentuję, bo jest naprawdę ona świetna, jest cudowna. Tak jak właśnie widzicie na załączonym obrazku już. Ta góra prezentuje się po prostu wybornie, no jest wyśmienita, no. Nie da się tego ująć. Tak samo właśnie jak sobie wyobrażałem w głowie, jak jej szukałem, to właśnie no, szukałem czegoś takiego po prostu, ogromnej góry, która też będzie miała piękny widok. Tutaj mamy też wodę, więc nie będzie problemu, żeby po prostu zrobić też fajną rzeczkę i farmę tutaj. Oraz też jakąś tutaj może zagrodę dla zwierzątek, coś, żeby mieć więcej jedzonka. No nie wiem, no zobaczymy po prostu. No na razie jeszcze tutaj nie wybiegam za daleko w przyszłość, bo znając moją głowę i moje pomysły, to bardzo wszystko się to będzie zmieniało w krótkim odstępie czasu. Tutaj już zebrałem sobie wszystkie przedmioty z mojej docelowej bazy. Nie miałem pomysłu, jak to wszystko przetransportować łatwo i skutecznie, więc wpadłem na pomysł po prostu, żeby zrobić sakwy. Myślę, że w tym momencie był to jedyny możliwy sposób na to, żeby te wszystkie surowce oraz narzędzia przetransportować już do głównej miejscówy. Tutaj jakieś śmieci po prostu pozostawiałem, bo już nie miałem miejsca. Tutaj właśnie jak wybierałem się już do tej docelowej miejscówki, to natknąłem się też na jaskinię, która mi troszeczkę, nie ukrywam, pokrzyżowała plany.
Bo chciałem już w tym właśnie miejscu konkretnym, gdzie jest tutaj właśnie takie, yy, można powiedzieć, wybrzuszenie tej góry, chciałem już tu właśnie zacząć budowlę. Chciałem już zacząć wyrównywać tutaj teren, ale no ta jaskinia niestety mi przeszkodziła w tym wszystkim i musiałem niestety plany pozmieniać, więc postanowiłem, że przejdę trochę do rogu tej góry, co też w mojej głowie już od razu mi troszkę zaświtało, że można też fajnie wyrównać teren, zrobić taki fajny róg i stąd można pociągnąć te fajne belki drewniane, o których właśnie wspominałem, że chciałbym zbudować dom, albo może nie wspominałem, nie pamiętam. <laughs> Chciałbym zbudować dom na dwóch takich wielkich belkach stojących, który będzie wisiał w powietrzu, taki, takie małe mieszkanko, ale po prostu wizualnie, żeby to pięknie wyglądało. Nie wiem, w czym jeszcze Minecraft mnie zaskoczy, ponieważ no jeszcze wszystkich nowości po prostu po tylu latach nie odkryłem, nie będę ukrywał. Tutaj postanowiłem, że już po prostu sobie zbuduję taką bazę, taką budowlaną, można tak powiedzieć, gdzie będę przechowywał po prostu te sakwy. Tu właśnie wszystko postanowiłem już pochować do tych skrzynek. W sumie chyba nawet wszystko mi się zmieściło do jednej, ale okej. Okay. Łóżko też właśnie chcę postawić, bo w sytuacji, kiedy moi przyjaciele, których nie zapraszałem, przyjdą do mnie, mnie odwiedzić już tutaj, to żeby po prostu w razie W, że nagłej sytuacji, jakbym zginął albo coś, to żebym po prostu mógł odrodzić się w tym samym miejscu, a nie dwa kilometry dalej, gdzie miałem tymczasową bazę, gdzie wszystkie te surowce, jak jaskinie po prostu eksplorowałem pomiędzy odcinkami, sobie trzymałem. Tutaj już właśnie zacząłem sobie budować teren pod, pod to, żeby właśnie wyrównać tutaj tę górę. Właśnie jak widzicie, chodzi mi kompletnie o ten róg tutaj, żeby go cały wyrównać. Nie ukrywam, wiem, że będzie to na pewno czasochłonne i na pewno nie będę robił tego na odcinkach, ponieważ no, nie chcę i siebie, i was po prostu zanudzić, was przy oglądaniu, a mnie przy montowaniu tego, bo nie ukrywam, montowanie tego, jak ja będę po prostu kopał dirta na zmianę z kamieniem, no to mija się po prostu z celem, bo to ani mi nie sprawi przyjemności, ani wam po prostu nie sprawi przyjemności do oglądania. To mam myślę, myślę, że bardziej przyjemne do oglądania jest to, jak te szkielety mnie po prostu gnębią w jaskiniach i tak dalej, niż patrzenie na to, jak ja po prostu będę sobie kopał kawałek po kawałku tych kamieni. Tutaj na razie wam zostawię taki przyspieszony fragment, żeby wam zaprezentować, jak po prostu wizualnie będzie to wszystko wyglądało. Tutaj natknąłem się też na trochę taki mały problem. Natknąłem się, ponieważ dużo węgla tutaj miałem po prostu i nie ukrywam, też musiałem trochę zboczyć z toru przy kopaniu tego wszystkiego, żeby po prostu wydobyć ten węgiel, bo wiadomo, węgla nigdy za mało. Ale myślę, że nie będzie to po prostu problemem też, bo już to wszystko jest opanowane.
Dobra, więc teraz tak, pokażę Wam, co przygotowałem. Jest to na razie tak naprawdę tylko prowizoryczne, żeby po prostu sobie zwizualizować, jak to dalej będzie. Możliwe, że może uda mi się po prostu czasowo jakiegoś live'a odpalić, ale nie wiem, jak to będzie wyglądało właśnie, ponieważ, no mówię, ograniczony czas i to wszystko. Tutaj są te belki właśnie drewniane, tylko szkła mi zabrakło. Dopiero później nazbierałem trochę piasku, bo nie ukrywam, miałem problemy, bardzo ogromne problemy, żeby ten piasek nazbierać. Ale udało mi się znaleźć jakąś taką małą pustynię, gdzie tego piasku no trochę było, więc na razie nie mam z tym problemu, bo tylko na razie będę musiał to też wszystko przetopić. No właśnie, tutaj zobaczcie ten widok, no, no, no jest po prostu nieziemski, podoba mi się, no jest naprawdę świetny ten widok. Tutaj w dół też będą szły belki właśnie, które będą jakby podtrzymywać ten cały, całą tę platformę, na której będzie wisiał sobie ten domek, żeby to też wszystko miało swoje ręce i nogi i żeby to wszystko wizualnie naprawdę pięknie wyglądało. Tutaj już widzę dwie belki, które są do poprawy, ale dobra, to też zrobię już pomiędzy odcinkami, bo to już tam jest taki mały szczegół drobny, ale po prostu no drażni mnie to w oczy, jak to widzę. Tutaj właśnie już zacząłem przetapiać ten piasek na szkło, ponieważ tego szkła będę naprawdę dużo potrzebował, bo mam też właśnie świetny pomysł na to wykorzystanie tego szkła, ale na razie nie będę go zdradzał, bo wiem, że to się na pewno, na pewno to się pozmienia, bo jak siebie znam i jak znam swoje przygody w Minecrafcie, jak byłem dzieckiem po prostu, to zmieniało się to wszystko i po prostu <laughs> ja potrafiłem zbudować dom, a za nie wiem, dwa trzy dni po prostu modyfikować go, bo coś mi nie pasowało wizualnie, ale nie wiem, czy z biegiem czasu i dekady, która minęła, to po prostu mi się coś poprzestawiało w głowie, czy nie, nie wiem, zobaczymy. Ale docelowo też właśnie po lewej stronie tej góry będę chciał zbudować magazyn, który będzie w głębi tej góry i dojść do tego magazynu będzie można też po prostu tylko i wyłącznie przez tory, które poprowadzę właśnie z tej chatki. Ewentualnie zrobię jakiś taki korytarz tutaj, który będzie prowadził właśnie, ale też właśnie chcę docelowo umieścić te tory i wagonik, żeby móc poruszać się płynnie do tego terenu. Będzie znajdować się także też portal do Netheru, ale to, to wiadomo, to, to są już rzeczy takie odległe, w odległej przyszłości, więc czasu, potrzebny, potrzebny jest czas, chęci są, bo dawno mi nic tak nie sprawiało przyjemności jak montowanie tych filmików i nagrywanie ich i nie, nie spodziewałem się, że po prostu w takim wieku Minecraft będzie mi sprawiał taką przyjemność. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Przepraszam, że są w trochę innej wersji niż każdy, ale no po prostu dogrywam ten głos już poza nagraniem tego wszystkiego i mam nadzieję, że taki format też Wam się podoba, więc dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.